Trzeci etap o długości 226 km wyruszy z Krakowa, historycznej stolicy Polski, miasta bliskiego sercu papieża Jana Pawła II, w którym mieszkał przez 40 lat w okresie studiów, pracy kapłańskiej, a później jako biskup i metropolita. W Krakowie można także odwiedzić szlak turystyczny ścieżkami Jana Pawła II, który prowadzi przez 37 miejsc związanych z życiem Karola Wojtyły. Po starcie zabytkowego krakowskiego rynku peleton pojedzie w kierunku Wieliczki, skąd odbędzie się start ostry. Pierwszy polski etap będzie w większości płaski. Mijając malownicze tereny, peleton przejedzie do Strzyżowa. Tu rozegrana zostanie pierwsza lotna premia. Strzyżów to jedno z najpiękniej położonych miasteczek na Pogórzu Strzyżowsko-Dynowskim. Piękne pagórkowate tereny z łagodnymi wzgórzami, rozległymi lasami, czystym powietrzem i bogatą fauną. Następnie peleton pojedzie w kierunku Lubenia, gdzie rozegra się kolejna lotna premia. W okolicy znajdziemy też ciekawe miejsca historyczne, m.in. drewniany, modrzewiowy kościół barokowy pod wezwaniem świętej Urszuli oraz kaskady solonkowe z okresu mioceńskiego. Peleton dojedzie do Rzeszowa, miasta, które jest głównym ośrodkiem administracyjnym, przemysłowym i kulturalnym w Polsce południowo-wschodniej. W stolicy Podkarpacia gościł w roku 1991 papież Jan Paweł II podczas swojej czwartej pielgrzymki do ojczyzny. W Rzeszowie, zanim kolarze zaczną finiszować na linii mety, przejadą trzy rundy 6-kilometrowe i rozegrają ostatnią lotną premię tego etapu.
Czwarty etap o długości 231 km, najdłuższy etap tegorocznego Tour de Pologne. Wyruszy z Tarnowa, miasta o wielkowiekowej historii sięgającej czasów piastowskich. Jego magię tworzy niezwykły klimat Starego Miasta z przepięknym włoskim renesansem kamieniczek i ratuszem na rynku. Na 24 kilometrze rozegrana zostanie pierwsza lotna premia w Szczurowej, gdzie znajduje się piękny neogotycki kościół pod wezwaniem świętego Bartłomieja. Wzniesiono go pod koniec XIX wieku. W centrum miasta znajduje się siedziba władz gminy oraz przestronny rynek, miejsce spotkań mieszkańców i gości. Czwarty etap to typowy etap dla sprinterów. Pierwsza część trasy przebiegać będzie przez Ojcowski Park Narodowy, który położony jest w dolinach pomiędzy Krakowem a Częstochową. Kolejna lotna premia etapu zostanie rozegrana w Olkuszu, liczącym nieco ponad 36 tysięcy mieszkańców, w mieście powiatowym będącym ośrodkiem handlu, usług i szkolnictwa. Swoistym symbolem Olkusza i zarazem pamiątką bogatej przeszłości miasta jest Bazylika Świętego Andrzeja, której strzelista gotycka sylwetka od wieków góruje nad miastem. Kolejnym bliskim sportu miastem jest Dąbrowa Górnicza, która od lat gości Tour de Pologne i tu rozegra się trzecia lotna premia. Dąbrowa jest najbardziej rozległym powierzchniowo miastem województwa śląskiego, unikatem na skalę Śląska i Zagłębia dzięki bogactwu przyrody oraz różności form aktywnego spędzania wolnego czasu. Miasto posiada 80 km tras rowerowych pozwalających odkryć uroki tej części Zagłębia z perspektywy siodełka rowerowego. Na 160 km w Sosnowcu zostanie rozegrana premia specjalna, w miejscu szczególnym ze względu na architekturę. Śląskie Centrum Dziedzictwa Kulturowego uznało pałace Sosnowca za najpiękniejsze rezydencje w regionie z przełomu XIX i XX wieku. Na szczególne zainteresowanie zasługuje kościół katedralny Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny oraz cerkiew prawosławna. Ostatnia lotna premia zostanie rozegrana w Siemianowicach Śląskich, gdzie można poczuć powiew natury wśród stuletnich drzew, obsypanych kwiatami łąk, malowniczych stawów. Wyjątkowym obiektem jest Park Tradycji, pełny historycznych ciekawostek, miejsce rodzinnego wypoczynku, z częścią muzealną, widowiskową oraz wystawienniczą. Etap zakończy się w Katowicach, mieście należącym do grona największych w Polsce ośrodków miejsko-przemysłowych. Katowice to również miasto studentów. Wielu młodych ludzi kształci się m.in. na Uniwersytecie Śląskim, Akademii Ekonomicznej czy najlepszej w Polsce Akademii Muzycznej. Na terenie Katowic znajdują się rezerwaty przyrody, liczne parki i skwery. Kolarze po wjeździe do Katowic będą mieli do pokonania 4 rundy po 12 km każda, gdzie na trzeciej rundzie w Alei Korfantego rozegra się górska premia Tauron.
Właśnie tutaj, z Nowego Targu, historycznej stolicy Podhala, gdzie w czasie pierwszej pielgrzymki do kraju z wizytą przyjechał papież Jan Paweł II, 1 sierpnia wystartuje piąty etap. W ratuszu miejskim, w jednym z najbardziej reprezentacyjnych budynków Nowego Targu, znajduje się Muzeum Podhalańskie, w którym znajdziemy cenne pamiątki należące do Ojca Świętego. Dziś Nowy Targ, jak przystało na miasto powiatowe, jest znaczącym w regionie ośrodkiem handlowym, kulturalnym i sportowym. Pozostawiając Dolomity, ponownie odwiedzamy region górski, tym razem Tatry, niezwykłe góry o wysokich walorach krajobrazowych, które objęte są ochroną przez ustanowienie Polskiego Tatrzańskiego Parku Narodowego oraz przynależności do światowej sieci rezerwatów biosfery UNESCO. Na trasie miniemy górskie premie w Łapszance, drodze do Olczy i Głodówce, dając możliwość kolarzom sześciokrotnego zdobycia punktów klasyfikacji najlepszego górala Tauron. Etap będzie liczył 160 km, będzie bardzo widowiskowy.
W Poroninie na 10. kilometrze do mety, gminie leżącej przy spływie Zakopianki z Porońcem, rozegra się lotna premia. Liczne stoki sprzyjają rozwojowi turystyki pieszej i rowerowej, a zimą narciarstwa zjazdowego i śladowego. Z Poronina kolarze udadzą się do Zakopanego, jednej z najbardziej znanych miejscowości turystycznych zimowej stolicy Polski, którą w roku 1997 odwiedził Jan Paweł II. Zakopane jest największym ośrodkiem miejskim w bezpośrednim otoczeniu Tatr, gdzie znajduje się kilkadziesiąt szlaków turystycznych o łącznej długości 250 km. Miasto zachęca też niepowtarzalnym klimatem autentycznej ludowej kultury podhalańskiej górali. Meta wyścigu usytuowana będzie pod Wielką Krokwią, gdzie rokrocznie odbywają się Puchary Świata w skokach narciarskich.
Jesteśmy na starcie szóstego etapu 70. Tour de Pologne przy hotelu Bukowina Terma Hotel Spa. Jest to najtrudniejszy górski etap w Polsce.
Szósty etap zwany Królewskim wystartuje 2 sierpnia z Bukowina Terma Hotel Spa, nowoczesnego kompleksu położonego w Bukowinie Tatrzańskiej, w samym sercu Tatr. Składa się on z największych w Polsce kompleksu basenów termalnych, czterogwiazdkowego hotelu oraz profesjonalnego centrum spa. Wizyta w Bukowinie to doskonała propozycja zarówno dla miłośników aktywnego wypoczynku, jak i osób poszukujących chwili wytchnienia z dala od miejskiego zgiełku.
Michał Kwiatkowski ponownie wrócił z nami na trasę, gdzie w ubiegłym roku walczył z Moreno Moserem o klasyfikację generalną. Kolarze będą mieli do pokonania 5 bardzo trudnych i selektywnych pętli oraz 10 górskich premii Tauron, rozgrywanych na podjazdach Ząb, Gliczarów Górny i lotną premię w Poroninie. Etap będzie liczył 191 km z metą w Bukowinie Tatrzańskiej, położonej u stóp Tatr, stanowiącej centrum narciarstwa, gorących term, szlaków turystycznych i wybornej kuchni regionalnej. Po Dolomitach i Passo Pordoi to właśnie tutaj, w Bukowinie Tatrzańskiej, zmianie może ulec klasyfikacja generalna.
Jesteśmy w kopalni soli w Wieliczce. 100 metrów nad nami rozpocznie się ostatni, siódmy etap 70. Tour de Pologne.
Start odbędzie się w Wieliczce, mieście znanym z unikatowej w skali świata kopalni soli Wieliczka, która została wpisana przez UNESCO na pierwszą listę światowego dziedzictwa kulturowego i przyrodniczego. Tym razem nie będzie to etap dla sprinterów ani dla górali, ale czasówka o długości 37 km. Już od wielu lat nie było podczas Tour de Pologne jazdy na czas. Będzie trudna technicznie, a w szczególności w pierwszej fazie, gdzie jest dużo podjazdów i zjazdów. Etap zakończy się w sercu miasta Krakowa. Ostatni fragment płaski kończy się kostką brukową na rynku. To tutaj odbędzie się rywalizacja o żółtą koszulkę lidera jubileuszowego 70. Tour de Pologne. To będzie wyjątkowa edycja. Walka będzie toczyć się od pierwszego do ostatniego dnia.
Tu jest meta ostatniego etapu 70. Tour de Pologne. Będziemy rywalizować na trasie czasówki z kopalni soli w Wieliczce do Krakowa.